Pani Karolino, w swojej prezentacji powiedziała Pani, że zdrowa gleba to zdrowe plony. Jak zatem zadbać o glebę? Co trzeba zrobić, żeby ta gleba była zdrowa?
Tak jak mówiłam w prezentacji, powinniśmy przede wszystkim się skupić na tym, żeby z uprawy płużnej przejść na bezorkową, tak jak na przykładzie naszego gospodarstwa robimy już to od dwudziestu jeden lat. Również na przykładzie własnym obserwacji rodziców odstawienie nawożenia. Mam tutaj na myśli głównie fosfor i potas, którego w gospodarstwie nie stosujemy już od dwudziestu lat. I to, na czym skupiała się moja prezentacja, czyli systemu Plocher, czyli agrotechnologia inaczej. Wprowadzenie dużej ilości tlenu do gleby i wspomaganie życia biologicznego niezbieraniem słomy, czy też wypłyceniem uprawy, zmianowaniem, to też jest bardzo ważne, jak i też robieniem różnego rodzaju wsiewek, czy też poplonów zróżnicowanych roślin. Myślę, że to jest taki klucz, jak powinniśmy dbać o warsztat pracy, jakim jest właśnie gleba. I tak jak widać na naszym przykładzie, że nie orzemy, nie stosujemy chemii, jak najbardziej można to zrobić i efekt końcowy jest naprawdę bardzo dobry, bo tutaj nie chodzi o to, żeby zbierać dziesięć piętnaście ton pszenicy i przerzucać te tony, tylko żeby wyprodukować jakościowy produkt, który jest pożądany przez konsumenta. Ale tak jak mawia mój tato, każdy powinien prowadzić w swoim gospodarstwie, czy to jest wielkie gospodarstwo, czy małe, doświadczenia i zaczynać robić to samo, ale w inny sposób. Przez to będzie miał swoją wiedzę i doświadczenie, jak dana uprawa sprawdza mu się na polu. I wydaje mi się, im szybciej się tego nauczymy, tym będziemy na wygranej pozycji, bo to prędzej czy później i tak, czy to wymusi na nas Unia Europejska, czy też konsument ostateczny, bo ja widzę, jakie jest zainteresowanie właśnie produktami ekologicznymi tutaj w naszym rejonie i podejrzewam, że w innych rejonach Polski jest dokładnie to samo. Ludzie coraz więcej uwagi zwracają na to, jakiego mają ziemniaka, z jakiego gospodarstwa on pochodzi. Chcą nawet przyjechać do gospodarstwa i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I mm, to powinniśmy właśnie zacząć w swoim najmniejszym rejonie propagować produkty, które wytwarzamy. Niekoniecznie muszą być to produkty ekologiczne, ale teraz bardzo modne jest zakładanie rolniczego handlu detalicznego.
I działanie po prostu tutaj w tym kierunku. Ja również założyłam ostatnio R H D. Robię ekologiczne mleko sojowe, tofu z polskiej soi, bez genetycznych modyfikacji, jak i również ta soja nasza jest ekologiczna i zapotrzebowanie i też zainteresowanie tutaj naszych okolicznych, że tak powiem, smakoszy jest naprawdę bardzo duże i widzę, że jeśli ma ktoś na to pomysł, to sprzedaje się to doskonale.
W waszym gospodarstwie już na większą skalę uprawiacie soję w ekologii. Dlaczego zdecydowaliście się akurat na ten gatunek, na tą roślinę? Jakie tutaj korzyści Pani widzi z tej uprawy?
Takie same jak z wszystkich innych rzeczy, które zaczęliśmy robić jako pierwsi. Jak zaczęliśmy, odstawiliśmy pług, to dużo ludzi się z nas śmiało, co robicie, że bankrutujecie, że wywieźli wam pług na, na tirze. Nie, tutaj mam takie przeświadczenie, że jeśli zaczniemy coś robić pierwsi, to mamy dużo większe wiedzę i doświadczenie swoje własne, żeby być o krok przed innymi. Bardzo jestem zadowolona właśnie z naszego dzisiejszego spotkania, bo było na nich du- na nim dużo rolników, niekoniecznie z naszej okolicy, ale z Polski. Dużo rolników przyjechało ponad sześćset kilometrów tylko po to, żeby dowiedzieć się, jak uprawiać soję w systemie ekologicznym, czy też ziemniaka ekologicznego, którego już robimy. A tutaj kolega, który ma sześćset hektarów ziemniaków, przyjechał, bo widzi dla siebie jakieś rozwiązanie. Bo on powiedział, że nie chce przewalać ton ziemniaków, tylko z jednej strony woli przewalać pieniądze. Tak? No to nie chodzi o tonaż, tylko o ten efekt końcowy i też satysfakcję, że dajemy klientowi coś o wysokiej jakości, a nie, że jakoś to będzie, tylko to ma po prostu być tak jak to hasło z pola do stołu, ale żeby to był produkt zdrowy i powodujący właśnie zdrowie u człowieka, a nie jakieś dolegliwości.
Tak jak Pani mówiła podczas wykładu, nie ilość, a jakość.
Tak, i to jest bardzo ważne.
Ja jestem już po raz kolejny w waszym gospodarstwie. Za każdym razem to są bardzo interesujące spotkania. Bardzo dziękuję za możliwość udziału i tym razem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.